Witamy dzisiaj pierwszy wycieczkowiec Europa o długości 198 metrów. W tym roku po raz pierwszy zawija do naszego portu, z czego bardzo się cieszymy. Statek w tej chwili przypłynął z Ystad. Swoją 10-dniową podróż po Bałtyku kończy w jednym z niemieckich portów. Na pokładzie mamy 120 pasażerów, choć na ten statek może wejść maksymalnie 360. Pasażerowie popłyną jeszcze do kilku portów bałtyckich, a w naszym porcie wybierają się do Gdańska Głównego przede wszystkim i do pobliskiego Malborka. Statek Europa jest jednym z nielicznych statków, a dokładnie armator Hapag-Lloyd, który w tamtym roku odwiedził nasz port podczas pandemii. Jeszcze mamy kilka zawinięć tej jednostki, co nam daje tutaj dużą możliwość pokazania nie tylko portu, ale przede wszystkim miasta i naszego regionu.